Witam Was bardzo gorąco. Oto fajny motocykl, który przyspiesza bicie serca. sto sześćdziesiąt pięć koni przy jedenastu tysiącach obrotów. Świetny, zwinny, miejski potwór, który powoduje chęć do jazdy. Nie tylko tej, można powiedzieć, wokół komina, ale również tej dalszej. Co jest fajne w S tysiąc R to przede wszystkim to, że mamy do czynienia z litrowym jednośladem, który jest zwrotny. Świetnie się nim manewruje, nie tylko w mieście. Ma oczywiście również sportowo wyprofilowaną kierownicę, sportową pozycję, nawet bak wyprofilowany pod kask, dzięki czemu wsiadamy na niego, można przypuszczać, co się będzie działo. Ponadto mamy aktywne zawieszenie, a także taki pakiet komfortu jak grzane manetki. Dodatkowo wydajny układ hamulcowy, przewody w oplocie stalowym i wszystko to, co powinno być, abyśmy się czuli bezpiecznie, można śmiało powiedzieć, w każdych warunkach. Co ciekawe, moi drodzy, ten motocykl ma przebieg. Cena tego egzemplarza to dokładnie siedemdziesiąt jeden tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt złotych, co powoduje, że jest to nie lada gratka dla tych, którzy chcą mieć świeży motocykl z salonu, dodatkowo z gwarancją, z całym pakietem bezpieczeństwa, jaki taki motocykl nowy może zaoferować. Jakby tego było mało, również pamiętajmy o tym, że mamy oświetlenie LEDowe, najnowszy dostęp do technologii w związku z trybami jazdy oraz cały arsenał fantastycznych możliwości, który powoduje, że można się w tym motocyklu zakochać. Dla kogo jest taki motocykl? Dla tych, którzy mają troszkę czasu w weekend, chcą pojeździć, kolokwialnie mówiąc, wokół komina. To nie jest pojazd dla tych, którzy cenią dalekie i komfortowe podróże. Dlaczego? Ponieważ zobaczcie, mamy pozycję złożoną, czyli nie jedziemy w ten sposób jak na motocyklu typu Adventure, tylko już mamy pozycję delikatnie obniżoną, która automatycznie dociąża przednie koło. Warto również powiedzieć o tym, że motocykl jest bardzo dobrze wyważony i co prawda tym egzemplarzem nie możemy Wam pokazać, jak ten motocykl jeździ, ale jeżeli jesteście ciekawi, to dajcie nam znać w komentarzu, przygotujemy dla Was materiał na temat S tysiąc R z rocznika dwa tysiące dwudziestego czwartego, ponieważ jeden z naszych kolegów w teamie B M W Motorrad M-Cars użytkuje prywatnie taki motocykl, więc jest szansa na nagranie materiału, po prostu chcemy wiedzieć, czy będzie zainteresowanie w komentarzach. Ponadto to fantastyczny motocykl, tak jak Wam wspomniałem, do jazdy lokalnej, miejskiej, wtedy kiedy potrzebujemy dynamicznie przyspieszyć i poruszać się sportowo, komfortowo, ale też kochamy styl sportowy. Jeżeli szukamy motocykla w dalsze podróże, warto wziąć inne pozycje tutaj pod lupę albo kupić kilka motocykli, ponieważ jest to motocykl niezabudowany, czyli powyżej albo w ramach prędkości autostradowych faktycznie czuć opór aerodynamiczny, który wytwarza kierowca wraz z kaskiem i z całym osprzętem, więc często można zauważyć, jak na autostradzie jeżdżą motocykliści w nakedach, którzy są pochyleni tak, tak jak na ścigaczu, ponieważ jest to o wiele bardziej wygodne i faktycznie człowiek nie czuje tego oporu, który jest odczuwalny przy większych prędkościach. Dodatkowo oczywiście mamy również pakiet w związku z bogatym wyposażeniem standardowym motocykli B M W, czyli Quick Shifter, więc tak naprawdę sprzęgło służy nam tylko i wyłącznie do ruszania. Za dalszą część zmiany biegów odpowiada jedynie dźwignia. Czy chciałbym mieć taki motocykl? Tak, ale moje serduszko, przyznam szczerze, bardziej bije w kierunku S tysiąc R R i ja wiem, że ten motocykl do miasta byłby zdecydowanie lepszym rozwiązaniem, ponieważ ma większy wychył kierownicy, lepiej się nim manewruje przy niższych prędkościach, co też jest, mm, spowodowane i tym maksymalnym wychyleniem kierownicy, ale także troszeczkę inną ergonomią i budową zawieszenia. Więc tutaj pod tym względem też, jeżeli chodzi o, mm, jazdę sportową, nazwijmy to ładnie, albo o charakterze sportowym w mieście, to będzie świetne rozwiązanie, ale oczywiście są miłośnicy zabudowanych motocykli albo też motocykli typowo turystycznych, adventure. Nie zmienia to jednak faktu, że B M W oferuje cały wachlarz, e, szerokiego asortymentu, nie tylko sportowe pojazdy do miasta, ale także również ścigacze, motocykle adventure, motocykle typu heritage i wiele innych pojazdów, które powodują szybsze bicie serduszka, albo nie to czekanie, kiedy przejdzie ten weekend i będzie można ruszyć na podbój dróg i różnych ścieżek. Dlatego uważam, że podróżowanie na jednośladzie jest fajne, pełne pozytywnych przygód i budowy niezapomnianych wspomnień. Poza tym ta charakterystyczna wolność ma coś w sobie. Podsumowując, świetny motocykl nie tylko do miasta, ale również do niedalekich podróży. Świetny motocykl, ponieważ ma obniżoną cenę i ma tylko rok, a także jest to szybki sprzęt, który powoduje szybsze bicie serca. A jeżeli jesteście ciekawi, jak taki jednoślad jeździ, piszcie śmiało w komentarzach, nagramy dla Was materiał. Chociaż tu mnie kusi jeszcze taki jeden materiał, czym jeździ team B M W Motorrad M-Cars, żebyście poznali, jak różne oczekiwania są wśród nas i jakimi różnymi sprzętami B M W jeździmy na co dzień. Ja Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w Krakowie. Cześć!